Dźwięki alarmów statku kosmicznego. Ciężkie kroki. Odgłos odkręcanego baniaka. I sapanie. Głos Borysa. Niewyraźny. Pijany. Kurwa, która to piętro? Miała być winda do nieba. A jest... Hik. Mostek kapitański, dobra. Trzymaj pion. Borys.
Wpada na mostek, dowodzenia chwieje się jak masz. Tam siedzi Zeltron, imperator, wielki kurwa jak star. Sześć oślizgłych rąk, trzy głowy i pancerz z antymaterii. Borys mruży jedno oko, coś mi się tu pierdoli w scenerii. Imperator ryja drze, chce Borysa rozerwać na strzępy. Nasz marinę wyciąga z zapasu chyba jak piecel bimberdenty. Zdrówko przerośnięty robaku! Ryczy i robi ślizg pod nogami, wbija mu lejek środkowe gardło prosto między kłami. Bulgocze spirytus w trzewiach obcego wodza. To dawka śmiertelna nawet dla nosorożca. Imperator zmienia kolor z zielonego na fiolet, a Borys szuka w kieszeni ogórka, bo chujowy ma przelot. Lej to w ryja aż pod dno, Borys niszczy obce zło. czterdzieści procent czystej mocy. Najebany strażnik nocy, chłopsko świtu właśnie zdycha. Druga seta, pancerz pycha. Najbardziej nawalony w całej galaktyce. Ratuje ziemię, niszcząc swą wątrobicę. Statek matka eksploduje, woda topi reaktory. Tak się kończą z Polakiem alkoholowe zatory. Systemy padają, grawitacja siada. Borys odpala szluga, dobra robota w mordę jeża. Ja, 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 mordę jeża. Rozpierdol! Na zdrowie! Pierdol!